Szanowni Państwo, mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na dwudziesty szósty Międzynarodowy Festiwal Muzyczny imienia Krystyny Jamroz w Busku Zdroju. Ogromne gratulacje i podziękowania przesyłam pani dyrektor Buskiego Samorządowego Centrum Kultury Karolinie Kępczyk oraz panu dyrektorowi Arturowi Jaroniowi za to, że dokonali wszelkich starań, aby tegoroczna edycja festiwalu odbyła się. Odbyła się na bardzo wysokim poziomie wykonawczym i artystycznym, tak jak było to w latach ubiegłych, ale w tym roku szczególnie przebiegała w sposób bezpieczny. Bezpieczny dla Państwa, odbiorców festiwalu, ale i bezpieczny również dla nas, wykonawców festiwalowych koncertów. W szczególności zapraszam Państwa na dwa koncerty, w których będę miał przyjemność wystąpić. trzynastego września o godzinie siedemnastej w Buskim Samorządowym Centrum Kultury koncert poświęcony pamięci Krystyny Jamroz. Wraz ze mną jedna z najwybitniejszych polskich śpiewaczek Roma Owsińska oraz moja koleżanka Joasia Nawrot. Towarzyszyć będzie nam Buska Orkiestra Zdrojowa pod dyrekcją Pawła Korepty. Tego samego dnia o godzinie dziewiętnastej w Solcu Zdroju Wielka Gala Operetkowa. Wraz ze mną wspaniała Małgorzata Długosz, Anna Lasota, Jakub Milewski i jedyna w swoim rodzaju Strauss Ensemble z Ludmiłą Worobec-Witek i Arturem Jaroniem. Zapraszam Państwa do Buska Zdroju na festiwal, który możecie Państwo spędzić razem z nami bezpiecznie. Jakub Oczkowski.